Jestem Jezusem. Do mnie należy zbawiać, leczyć, ożywiać i czynić pięknymi w oczach Ojca dusze, które zgadzają się na działanie mojego miłosierdzia i tajemnicze działanie Ducha Świętego. Gdy chcę doprowadzić dusze do zjednoczenia ze mną, mówię do nich tak, jak mówię do Ciebie. Owocem moich słów jest zjednoczenie duszy ze mną w ciszy, która jest miłością i pragnieniem. Chcę być pożądany, chcę, aby dusze tęskniły za zjednoczeniem się ze mną. Moje słowo wywoła w Tobie tę tęsknotę, a ja ją wypełnię.